Jakie w czasach licealnych z Nowej Huty zabierano nas do teatru. No właśnie Słowackiego czy Starego, w Hucie był Ludowy. Te teatry są do dziś. Ja do dziś pamiętam sztuki, które wówczas oglądałem. W siedemdziesiątych latach Teatr Stary, aktorzy, reżyserzy, to była potęga. To, to jest dziś legenda. To mi coś dało, to pozwoliło zupełnie inaczej patrzeć i dziś bardzo cenię to, kiedy z nowohuckich szkół młodzież może też być w takim budynku Teatru Słowackiego czy Starego, bo to buduje ich osobowość. Tam mogą spotkać się z czymś naprawdę wartościowym.